Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować, kiedy urosnę. Będę się starać być dobrym uczniem, swym zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
W niedzielę w sali wystaw Miejskiego Centrum Kultury odbyła się akcja obrazów, z której dochód zostanie przeznaczony na zakup protezy nogi dla gostynińskiego artysty Pawła Tencera. Aukcja cieszyła się sporym powodzeniem i utargowała około siedmiu tysięcy złotych.
I praca, która teraz będzie licytowana, jest to praca Andrzeja Pitery, pseudonim Ratepi, to jest od nazwiska ten pseudonim. Używał tego pseudonimu Andrzeja ojciec w czasie okupacji. Andrzej kończył uczelnię krakowską, A S P w Krakowie. Jego mistrzem był znany w świecie i w Polsce kolorysta profesor Czesław Rzepiński, już nieżyjący. Andrzej również jest kolorystą, jego prace mają bardzo duże powodzenie. Miał wiele wystaw w Polsce, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych. Ostatnio uczestniczy w wystawie Rzepiński i jego uczniowie, a ostatniego lata miał wystawę w Ośrodku Kultury w Sannikach, gdzie odbywał się koncert Stanisława Drzewieckiego. I widziałam, że jego obrazy cieszyły się naprawdę bardzo dużym powodzeniem. Tutaj specjalnie dla naszej aukcji Andrzej nieco obniżył cenie, cenę, właściwie nie nieco, bo <laughs> dosyć znacznie, ale znany jest z tego, że, że wiele swoich prac przeznacza na aukcje charytatywne i na ogół zostają zlicytowane. Poza tym chciałam powiedzieć, że nie tylko maluje, zajmował się w ciągu długich lat swojego życia grafiką. Otrzymał złoty i srebrny medal na targach poznańskich i wiele innych nagród i wyróżnień. Mieszka i tworzy w Warszawie i jak powiedziałam, jego obrazy mają naprawdę duże powodzenie. Poza tym praca jest pięknie oprawiona. Cena wywoławcza.
dziewięćset złotych. dziewięćset złotych po raz pierwszy, numer jeden.
dziewięćset złotych po raz drugi. Może ktoś jeszcze ma ochotę? dziewięćset złotych po raz trzeci. Sprzedane, numer jeden.
W niedzielę spotkali się hodowcy gołębi pocztowych. Spotkanie było okazją do wyróżnienia najlepszych właścicieli ptaków, a także podsumowania roku działalności Związku Hodowców.
Nie hoduję gołębi. Jestem tutaj z racji swojego y, dziennikarskiego obowiązku, ale powiem Państwu, że z ogromnym zadowoleniem przyjęłam to zaproszenie, dlatego że ostatnio wchodzę jak gdyby w tematykę dotyczącą y, hodowli gołębi, a zwłaszcza gołębi pocztowych. Y, ostatnio w, na, tem, na łamach biuletynu Nasz Gostynin opublikowaliśmy kilka artykułów. Mamy w planie jeszcze następny artykuł, y, wyniki lotów. Rzeczywiście wchodzę w tematykę, ale powiem panu, że zawsze mnie fascynowały. Nigdy ani w mojej rodzinie nikt nie hodował gołębi, ale fascynowała mnie ta taka sprawność i ta, taki intelekt gołębi, że one potrafią lecieć tak daleko, wrócić w to samo miejsce. Jest to, jest to piękne.
Czują azymut.
I czują azymut, tak, tak, tak.
No bo to trzeba przecież gdzieś.
Tak, czasami się przyglądam, jak hodowcy, hodowca, który wróci, wraca po pracy do domu i wypuszcza te gołębie z gołębnika i one szybują, ale ciągle w tym samym miejscu, są karni, są zdyscyplinowani. Jest to, jest to piękne. A kiedy pan Janusz Szmyt przyszedł i pokazał zdjęcia swoje z gołębiami, jak one mu siadają na ramieniu, na, na głowie i opowiada, jak one reagują, kiedy wraca z pracy. Jest to naprawdę cudowne. Także warto bliżej zająć się tą, tą tematyką i lansować takich właśnie ludzi z pasją, bo ja lubię ludzi z pasją, takich, którzy mają takie bezinteresowne zupełnie zainteresowanie, a to chyba właśnie jest taki rodzaj sportu.
Tytuł supermistrza kategorii właśnie oddziału Gostynin otrzymuje duet, małżeństwo Marzena i Tomasz Kulewscy.
Jeszcze pogratulować, mam już przyjemność po raz drugi pewnie wręczyć w roku ubiegłym. Wszystkiego dobrego.
Ja jestem, ja jestem ciekawy, czy, <clears throat> czy w tym roku pan też otrzyma dwadzieścia dyplomów. W ubiegłym roku było około dwudziestu. Gratuluję. Jeszcze więcej będzie.
On nie wie, jeszcze nie wie, dopiero na koniec będzie wiedział.
I chyba z dziesięć pucharów było w ubiegłym roku. A gratuluję, rzeczywiście.
Może sekundkę?
Wielkie sukcesy.
Tytuł pierwszego wicemistrza w kategorii supermistrzostwo naszego oddziału otrzymuje Karol Delewski. Prosimy bardzo.
Gratuluję, życzę wszystkiego dobrego, dalszych sukcesów.
A to nie, ale mi gratulacje, gratulacje.
Ja również gratuluję i życzę powodzenia lepszego wyniku w następnym roku.
Tytuł drugiego supermistrza otrzymuje duet Jarosław i Jacek Strzelecki. Bardzo prosimy Tomka Polaka o przyjęcie i przekazanie koledze, który dziś nie mógł przyjechać na ważne względy. Gratulacje dla, to dla Jarka przekaż, także prosimy bardzo.
Proszę przyjąć dyplom wraz z gratulacjami.
No, gratulacje, piękny puchar. Proszę bardzo.
Gołębi mamy w sumie jest sto pięćdziesiąt osiemdziesiąt rozpłodowych i do lotu zawsze jest siedemdziesiąt osiemdziesiąt gołębi do lotowania.
Same sukcesy.
Same sukcesy od siedmiu, <clears throat> od siedmiu lat jestem mistrzem oddziału.
A hoduje pan gołąbki od y, jakiego okresu?
Od okresu dziewięćdziesiątego szóstego roku przejąłem ptaki od brata i tak zacząłem się tym zaraziłem i tak do tej pory to ciągnę, to jest w sumie czternaście lat. W tym siedem lat już wyniki były w Polsce. Już byłem nawet osiemdziesiąty dziewiąty, w osiemdziesiątym szóstym roku byłem i osiemdziesiąty szósty w Generalnym Mistrzostwie Polski, to był mój najlepszy wynik, w którym się liczyłem tam, no, w setce Polski byś to być naprawdę zaszczyt, nie?
I, i jak to jest roz- rozwiązane, że jest to sprawiedliwe, że ten gołąb, który do pana przyleciał po, po... Bo ja dzisiaj się dopiero dowiedziałem, że ja myślałem, że, że gołąb, który jest wywieziony na sto kilometrów od Gostynina, on myślałem, że leci dzień, dwa.
Tak? Tak?
Okazuje się, że on leci trzy cztery godziny, czasami może mniej.
Nie. Gdzie? Ze stu kilometrów w godzinę, godzinę dziesięć, godzinę dwadzieścia.
No dobrze, a jak to się odbywa, że pana gołąb przyleciał od szyb, pierwsze miejsce i tak dalej?
Nie no, tak jest, bo, bo to jest, to są gołębie prędkości, szybkość.
W jaki sposób to jest?
Tak jak wyścigi koni.
Nie, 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 nie o to pytam.
Nie, nie.
Jak to jest yy, zapisywane? Że, że...
Aha, no to mają gołębie tak zwane chipy elektroniczne na nogach. Na punkcie wkładań są rejestrowane, że są włożone na lot.
Tak. A jak do pana przyleci, to ma, ma pan urządzenie?
Jest godzin, tak, jest urządzenie, które rejestruje przylot gołębia.
Aha. Aha, ma pan urządzenie własne takie.
Tak, tak jest własne. To jest parę hodowców teraz, no jest kilkunastu hodowców, co ma, mają.
Którzy mają.
I to jest, to sporadyczne potki.
No tak, bo byłem ciekaw właśnie, w jaki sposób to jest rozwiązywane.
Nie, to jest elektronika, to już nic nie ma. Tylko tu nic nie oszuka, tam jest godzina startu i przylotu do tego, liczy to już komputer, to jest wszystko jest wyliczane przez y, główny zarząd, dyskietka jest
Nie oszuka. Czyli gołąb z, y, dystans stu kilometrowy pokonuje w jakim czasie?
godzinę dwadzieścia, godzinę dziesięć, no także jak są sprzyjające warunki atmosferyczne, to tak potrafi pokonać. sto kilometrów w godzinę dziesięć dwadzieścia jest w domu.
Nagrodzenie trudu naszych i zarówno gołębi, jak i hodowców, którzy przez cały rok praktycznie nie ma przerwy w naszym sporcie gołębiarskim. Całym rokiem, zarówno zimą, przygotowanie później do lotów wiosną, Już latem trwają praktycznie każdego tygodnia jest organizowany lot zarówno na terenie Polski, jak też organizujemy loty na terenie Niemiec.
Niemiec.
Także praktycznie od początku maja do września organizujemy loty gołębi tych dorosłych. Później jest dwa tygodnie przerwy, ale w międzyczasie również trenujemy młode gołębie, czyli z danego roku wylęgnięcia.
Czy latają ze starymi gołębiami?
Nie, młode są hodowane oddzielne i ich treningi odbywają się całkowicie indywidualnie, czyli bez udziału gołębi dorosłych.
Te młode? Indywidualnie.
Także po tej dwutygodniowej przerwie rozpoczynamy cykl lotów gołębi młodych, cztery lub pięć konkursów. Z reguły jest to pięć konkursów. Kończymy we wrześniu takie loty.
Podsum- podsumowanie.
Także po, także po, po zakończeniu już tego sezonu lotowego każdy hodowca patrzy, jakie osiągnął te wyniki, ich te wyczyny lotowe sprawdza, przedstawia swoje gołębie do nagrodzenia w poszczególnych klasach, tak jak dziś właśnie to odbywało się, że mamy tak zwaną kategorię open, ale to jest na zasadzie przylotu z każdego lotu, ale również w poszczególnych, w poszczególnych kategoriach jest to związane z odległością pokonywanych kilometrażu przez te gołębie.
A podsumowanie później. Tak jak dzisiaj, tak? Dzisiaj jest listopad. Michał, nie mogę mówić. Do oceny. Ma i, i, jedno jeszcze pytanie. Ilu hodowców jest w, w tutaj w waszym,
W związku, więc my podlegamy jako oddział Gostynin, jesteśmy zrzeszeni w okręgu płockim.
w waszej organizacji?
Okręg płocki jest terytorialnie, posiada dawne terytorium województwa płockiego. My jesteśmy jednym z sześciu oddziałów.
No właśnie, wschód, zachód.